Jak powiem panie Jakubie, że trzeba, to pan Jakub no nie pójdzie do samochodu siedzieć, no to może pójść do drugiego pokoju, może jak daleko przyjechaliśmy, pójść się położyć, odpocząć, jak trzeba nam później wracać dwie, trzy, czy godzinę, dwie, czy trzy. Bardzo dziękuję. Nie ma tutaj czcigodnego pana Jacka, ale za sprawą obecności pana Jacka zostało mi tak przez osobę przywołany, zostałem w swoim rozumieniu do pewnego porządku, to znaczy, że kolęda nie musi się odbywać, niekoniecznie powinna też, z tytułu, że wy zapraszacie. No po prostu ksiądz ogłasza, proboszcz ogłasza, kiedy, gdzie idzie. No i ja też tak w tym roku zrobiłem, z tym, że ponieważ jesteśmy w sytuacji takiej no specyficznej też, to trzeba pewne rzeczy tak ze sobą zegrać. W związku z czym w stosunku do osób, które przychodzą tutaj jako systematyczne, tak się poczuwam. Więc w związku z czym no, jutro o 17 u pani Beaty, pana Zbigniewa, a potem u pani Katarzyny. To już, żeby pani wiedziała, że to już jutro od 17. Poniedziałek jest jutro, tak? 29, to tak. No i każdy z was proszę, żeby po mszy świętej wziął kartkę, to tutaj ma rozkład też nie tylko u siebie, ale gdzie tam mam być, daj Boże, że będę. No a teraz jest druga rzecz osób, które tutaj bywają, a gdzie indziej nie bywają, w sensie w innych kaplicach albo bywają. W związku z czym jesteśmy tutaj, ale chcemy żyć według zasad, jak w kościele się żyje. W strukturze, więc powiem to wprost, czego to dotyczy. Jeżeli są osoby, przykład jest państwa ze Śląska, pan Janusz, pani Mirela i otoczenie, i pan, czyli że zasadniczo jest, że chodzę na mszę świętą, państwo tam do księdza Sławomira Wielebnego Osiąkały, pan do księdza Jacka, a ja bym miał przyjechać na kolędę, to należałoby najpierw zrobić, teraz niech pan słucha uważnie, że najpierw się zaprasza tamtego kapłana. Zaprasza albo przyjmuje, w zależności od tego, jaki tam zwyczaj jest przyjęty. I zasadniczo jest to już niezależnie od tego, czy tamten ksiądz będzie, czy nie chodzi, ja idę jako drugi.
Jeżeli dodatkowo mnie ktoś zaprasza, zawsze pamiętać, no wtedy się też urealnia sytuacja jaka, no bo z przybyciem księdza, jeżeli ma jechać gdzieś tam ileś set kilometrów, jest związane, że powinno się za drogę księdzu zwrócić, bo to nie jest przejście. No więc wtedy się okaże, czy te odwiedziny są też w jakiś sposób miłe, bo o co chodzi, żebyśmy się nie uczyli, żebyście się nie uczyli partyzantki. Że tutaj chodzę do księdza, to pana dotyczy szczególnie, tu chodzę do księdza, a daj na to teraz jest pytanie, czy ksiądz Jacek Bałęba chodzi po kolędzie, czy nie? Wielebny ksiądz Jacek Bałęba. Jeżeli nie chodzi, to ja nie wiem, czy nie chodzi, czy my nie wiemy, że chodzi. W związku z czym należałoby najpierw zaprosić wielebnego księdza Jacka Bałębę panu, że proszę do mnie przyjść. Niech ksiądz wskaże termin i tak dalej. I niezależnie wtedy od tego jest, że pan zaprasza mnie. Jeżeli ksiądz Jacek nie chodzi, no to tym bardziej ma pan, że tak powiem, powód do tego, żeby zaprosić innego kapłana. Natomiast, żeby nie robić takiej sytuacji, że gdzieś chodzimy, chodzicie, no tutaj akurat w tym przypadku te słowa się dotyczą, ale zaraz będzie też, no tak, no pana dotyczą, tak, że ja jestem traktowany, że wchodzę na jakieś czyjeś pole, tak to nazwijmy, tak? Albo że tu idziecie na mszę, bo my tam tylko na mszę, ale tak odpogadać sobie czy coś, to ksiądz Michał. Nie, ja nie godzę się na stawanie w takiej roli. Także to jest wymagające. Od czcigodnego Pana i od państwa na Śląsku. Czy ksiądz Sławomir został, czy tak powiem, ogłosił termin, kiedy przyjdzie, a jeżeli nie, to został zaproszony. No i wtedy się mieści w granicach takiej, nie wiem czy obowiązku, ale na pewno dobrego tonu, stosowności powiedzieć księdzu, to my zaprosiliśmy albo chcemy się podzielić radością, że zaprosiliśmy księdza Michała, przyjedzie. I raczej nie zapraszać dwóch księży naraz. A to my zaprosimy dwóch księży, bo taniej, bo nie wiem co, bo nam więcej radości. Dlaczego? Ksiądz Pryputniewicz w Chocianowie, jak tam coś było organizowane, dwa słońca nie mogą świecić. Nie chodzi, że ksiądz słońce, bo ksiądz słońce nie jest. My wiemy, że jest jedno słońce, ale są ludzkie względy. I ksiądz tobie powie pewne rzeczy, które by powiedział tobie, a przy drugim będzie się krępował. Poza tym zawsze jest sprawa pewnej jakiejś takiej, no bym powiedział, że w szczególnych przypadkach, ze względu na szczególne względy można to czynić, natomiast nie wiązać kolendy z tym. Wizyta kolendowa ma zasadnicze poświęcić mieszkanie, pomodlić się, ale też podzielić sprawy ważne rodzinne.
I to się robi wobec jednego księdza. Czcigodni wierni też, żebyście wiedzieli, ja jeżdżę z panem ministrantem, chodzę z panem ministrantem, było ze względów bezpieczeństwa, no i przyzwoitości, tak jak z kolendą jest, ale zawsze w czasie kolendy jest miejsce dla ciebie, jeżeli by było, jeżeli chcesz pewne rzeczy, no bo teraz jest, bo rozumiecie, jak pamiętacie, jak przyjmowaliście kolendę dawniej z parafii, no to było tak, ministranci przychodzili, najpierw pukali tam, czy przyjmiemy. No to przyjmiemy. To teraz szli już przed księdzem, bo to mogli robić dzień wcześniej, zostawiając kartki. Potem szli przed księdzem, pukali, śpiewali kolendę, na tu mieli skarbonkę, wrzucało się im, brał się ich do innego pokoju, tam herbaty, pomarańcze, cukierki i tu w skarbonkę. I jest dzwonek, czy ksiądz wchodzi i ministranci się zwijają i idą do następnego mieszkania i tam ludzi wypytają, a jaki ksiądz idzie, o co pyta, to albo oni sami donoszą, no różnie, według ich sprytu, przemyślności, pobożności albo bezbożności i chciwości, bo najczęściej się pojawiało ich wielu, jak przychodził czas kolendy, żeby sobie tam do skarbonki uzbierać, bo ludzie rzucą, jak się tak męczą, z księdzem chodzą, no to proszę, czasem kto wie, czy nie uzbierał więcej niż tam kapłan przy okazji. No może nie, ale różnie było. W każdym razie tu tak nie jest. Idę z dorosłym ministrantem. Teraz co pan Jakub ma robić? No, jak powiem panie Jakubie, że trzeba, to pan Jakub no nie pójdzie do samochodu siedzieć, no to może pójść do drugiego pokoju, może jak daleko przyjechaliśmy, pójść się położyć, odpocząć, jak trzeba nam później wracać 2, 3 godzinę, 2 czy 3. W każdym razie, żebyś wiedział, że to nie jest tak, że tu ksiądz chodzi z plecakiem, z oficerem jakimś, z świadkiem, z sekretarzem i tak. No spełnia pan Jakub funkcję ministranta, poświęca się, no jest pięknie, że przychodzi ksiądz z ministrantem, zadzwoni, modlimy się, to jest zawsze znak. No a jak nie widzisz, żeby były jakieś sprawy takie, nazwijmy ukryte, które chcesz księdzu, sumienia, no to przy panu ministrancie nie ma trudności mówić. Zasadniczo jest tak, że wszystko, co powiecie, jakoś tak no, panu Jakubowi, to pan Jakub mi później powie, no bo jak ma nie mówić, no to no, musi być, wybierać między, czy jak chce swoją duszę zbawić, musi komu służy, tak? Czy Bogu, Kościołowi, kapłanowi, czy wiernym. Jakby dochodziło do jakiejś sytuacji takich, no zawsze diabeł będzie chciał mieszać.
Więc to i jeszcze cóż bym powiedział. Aha, no i są przypadki właśnie tych osób, bo zwróćcie uwagę, napisałem, że kolenda u tego, u tego, u tego, u tego, potem jest może u tych, na przykład napisałem w lutym, po powrocie i umówieniu daty, co daj Boże i wskazane nazwisko, bo przyszła osoba wczoraj i mówi, że zaprasza, ale w lutym, bo jej nie będzie. No to tak. Ale też jest, napisałem tak, po zaproszeniu księdza, zaproszeniu, to jest ważne, dlaczego? Bo jeszcze nie byłem. A nie byłem dlaczego? Bo chłop chciał, ale kobieta nie wie, czy chce. Kobieta w sensie żona. No to ja nie pójdę, że on w jednym domu mieszkają, on chce, a ona się nie godzi. Więc w związku z tym jest po zaproszeniu i umówieniu co daty. I tu jest u pana Mieczysława w Ostrowie i u pana Mateusza w Zielonej Górze. Jak pomyślałem, proszę, pan dzisiaj jest, to pan sobie przemyśli, jak to tam jest. Że tu nie wpisywałem, że ksiądz przyjeżdża, bo cóż mam przyjechać, jak się okaże, że ktoś tam z widłami albo z rozdziabioną buzią, co mi tutaj ksiądz przyjeżdża. Nie, no to tak nie, ja nikomu się na siłę nie narzucam, więc osoby, które by chciały, żeby ksiądz był, to wtedy w tym przypadku zaprosić. Takie jest pochwalenie, że pierwszymi osobami, które mnie na kolędę zaprosiły, to są czcigodni, to ci ze Śląska właśnie. Nie wiem, czy tam z księdzem Siąkałą zaprosili, czy już przyjmą, czy by chcieli we dwóch, no nie wiem, ale pierwsi byli, potem czcigodni państwo, więc wam się też chwali. No a potem są ci, co mieli jubileusz dopiero, zaprosili księdza po kolędzie, a bez zaproszenia ułożyłem według porządku starszeństwa, więc że we wtorek przybędę do najstarszej wiernej, która tu się fatyguje, a potem drugiej według starszeństwa, to już następnego dnia, drugiego, także tu do czcigodnej pani, a potem trzeciego, drugiego do czcigodnej pani. Państwa przewiduje czas na kolędę godzina, 2 do 3 godzin. Dłużej nie. I proszę żadnych tam modlitwa, herbata zasadniczo. Pan wiecie, że kawy nie pije, różnie według herbata. Wszystko inne jest od was, ale nie przymuszać księdza, żeby... Ja nie jadę po kolędzie na zasadzie, że jak do państwa jadę, to tam już obiad pani zaczęła szykować. To proszę zostawić na następny dzień. Także proszę się, że to jest kolęda, nie wyszynk. A nie wyszynk. Oczywiście, jak coś na stole stoi, no to stoi, tak? Więc to jest właśnie ta wielka trudność, nie? Taka wielka trudność. Ja to już te przykłady tam dawno dawałem, a czy ksiądz lubi takie, czy owakie rzeczy.